Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Witam, witam w serii dziennej, w filmie na piątek, tym razem bez mojej mordki, tak więc przepraszam, bo na szybko nagrywamy ten odcinek. Od jutra będzie już wszystko po staremu. Zapraszam Was do oglądania, ale najpierw...
Partnerem kanału jest firma L V Bet. Są to zakłady bukmacherskie legalnie działające na terenie naszego kraju. Mają fajne pakiety powitalne, jest to dwa tysiące złotych, jest również weryfikacja w Ekstraklasie, zbijają podatek po y, rejestracji przez miesiąc czasu, a więcej informacji na temat promocji macie na stronie właśnie L V Betu. Link do rejestracji macie w pierwszym komentarzu pod tym filmem, a przy rejestracji używajcie kodu SPORTPREDICTIONS.
Zaczniemy sobie standardowo od remisów. No i mamy tylko dwie pozycje, jeśli chodzi o nasze remisy. Są to pozycje obie z Ligi Irlandzkiej, z tym, że Shelbourne z Derry City jest to irlandzka pierwsza liga, trzy zero płacą za ten remis. Druga liga irlandzka to Dundalk Treaty United, tutaj cztery dwadzieścia płacą za ten remis. On bardzo wychodzi z, ze statystyki, z analizy, jeżeli chodzi o mm, rozgrywanie tego meczu, o punkt wejścia i o to, jak plasują się w tej chwili wpływy na ten mecz, ale no jest mocnym faworytem tutaj jedna drużyna i troszeczkę to zbija z tropu. Ja uważam, że warto po tym kursie tutaj wbić sobie to w pozycję remisową. Dalej mamy już kursy godne uwagi i tutaj jest jeden kurs poniżej jeden sześćdziesiąt. Oczywiście można sobie pułap tutaj zwiększyć, ten kurs wtedy będzie powyżej dwa zero, ale my tutaj jednak postaraliśmy się wrzucić ten kurs jeden sześćdziesiąt. Uważam, że warto, bo tak wysoki kurs przy ośmiu bramkach w meczu piłki nożnej, no jest to mało prawdopodobne, że, że tak się to zakończy. Benfica Glass Oakland w tej śmiesznej lidze e, klubowej e, świata siedem i pół under płacą jeden sześćdziesiąt, tam jest under osiem i pół, gdzie płacą jeden trzydzieści pięć <laughs> jako na dokładki do kuponów. Ja rozumiem, że tutaj Benfica się rozkręci, że Oakland to jest taki zespół, który przyjmie sporo bramek od tych lepszych zespołów. No ale czy jest jakiś sens, żeby ta Benfica się rozkręcała, tym bardziej w takim, w takim meczu, w takiej rangi meczu, który i tak wynik będzie na stronę Benfiki, i tak Benfica wygra ten mecz, to nie wiem, czy opłaca się tak bardzo nadszarpywać zdrowie piłkarzy swoich zawodników, więc uważam, że ten mecz zakończy się wynikiem jakimś, nie wiem, trzy zero, maksymalnie cztery do zera.
No ale nie siedem i pół na underze. No, można te mniejsze linie ryzykować na jakichś takich mniej odważnych kuponach, no ale no nie oszukujmy się, siedem i pół bramki w takim meczu, może no, ta ranga tego meczu nie jest zbyt wielka, ale no, dla Auckland to też jest wielkie wydarzenie. Oni będą na pewno po kostkach skrobali, a Benfica, no Benfica, znając profesjonalizm zespołu, nie będzie narażała tych najlepszych zawodników, to jest raz, więc wyjdą na boisko troszeczkę inni zawodnicy niż się spodziewamy. Tak czy inaczej, jeżeli wyjdą nawet ci podstawowi, no to będą te nogi odstawiać. Nie uważam, że to będzie dużo bramek. Więc, więc tutaj ten underek jak najbardziej wskazany. Kolejny mecz to mecze już U dziewiętnaście. Holandia, Anglia. I co? I gramy odwrotnie. Tutaj Anglicy są faworytami. Ja uważam, że Holendrzy trzy sześćdziesiąt pięć pukną Anglię. Można to podpierać. Jak widzicie, no, sporym underdogiem jest Holandia. To samo w, przy, w przypadku Norwegów. Norwedzy U dziewiętnaście mają bardzo dobrą drużynę. Niemcy akurat w tej kategorii wiekowej nie mają czym straszyć. Niemcy zawsze byli dobrzy, jeśli chodzi o drużyny młodzieżowe. Teraz no, ta niemiecka piłka wygląda trochę inaczej, zarówno w dorosłej reprezentacji, jak i w tych młodzieżowych. W tych młodzieżowych jest to jeszcze bardziej widoczne. Mało prawdziwych Niemców gra w reprezentacji Niemiec. Nie wiem, czy to dobrze, że takie rzeczy można tutaj nasuwać, no ale nie chodzi mi o... Znaczy, no, muszą być rodowici Niemcy, bo, bo skoro mają obywatelstwo, mogą być naturalizowani też również, ale no kurde, to już nie jest to pokolenie tych Niemców, gdzie właśnie te drużyny e, niższej kategorii wiekowej były na bardzo dobrym poziomie. Tak więc ja tutaj gram na Norwegów. Norwedzy za to mają bardzo dobrą tą drużynę młodzieżową akurat w tej kategorii wiekowej. Tak więc trzy dziewięćdziesiąt jest jak najbardziej w zasięgu. Liczę tutaj na niespodziankę, a też jest to bardzo dobry oczywiście kurs do podpórki w stronę Norwegii. No i mamy Kerry F C z Bray. Na dwójeczkę tutaj zagrywamy dwa dziesięć, za to płacą. Myślę, że jest to bardzo dobry kurs. W innych dyscyplinach, co mamy w innych dyscyplinach? Oczywiście koszykówka, nawet dwie koszykówki, Real Madryt z Walencją. Tym razem stawiamy na Walencję z handicapem plusowym siedem i pół, czyli siedmioma punktami. Nawet mogłaby Walencja przegrać, żeby nam to weszło. My uważamy, że Walencja może nawet wygrać ten mecz, wygrać na, na zapałki jakimiś dwoma punktami. jeden osiemdziesiąt za to płacą, tak więc warto się temu przyjrzeć. W punkty się nie bawimy, bo ta linia jest ustawiona akurat na takim pułapie, gdzie nam to nie wychodziło Z wielkim odchyłem ani w jedną, ani w drugą stronę. To samo jeżeli chodzi o Legię, punktów nie ruszamy, a gramy handicap plusowy dla drużyny teoretycznie słabszej, czyli dla Lublina pięć i pół w stronę oczywiście Lublina. Też uważamy, że Lublin tutaj może tą Legię puknąć. Do tego dorzucamy mecz A H L w hokeja. Abbotsford z Charlotte na overze pięć i pół jest płatny aż dwa dwadzieścia, tam over cztery i pół jest płatny około jeden sześćdziesiąt, tak więc bardzo opłacalny kursik. Ja uważam, że tutaj tych bramek będzie przynajmniej siedem, tak więc over pięć i pół się bardzo w to wpisuje, a kurs jest niezwykle satysfakcjonujący. A co na kuponie dnia? Na kuponie dnia właśnie wrzuciliśmy ten mecz hokeja Abbotsford z Charlotte na overze cztery i pół, czyli bezpiecznie, tak jak mówiłem, jeden sześćdziesiąt za to płacą, przynajmniej pięć bramek, no tak jak mówiłem wcześniej, uważam, że będzie siedem. Do tego Arabia Saudyjska z U S A. Jest to mecz Gold Cupu, jeden pięćdziesiąt dwa w tej chwili płacą za U S A. Kurde, troszeczkę mało odwagi, ale tutaj na handicap minusowy Stanów Zjednoczonych można by było grać. Ja się spodziewam, w jakich oni składach wejdą i jedni i drudzy, tak więc przyjrzyjcie się i nawet taki handicap jakiś większy, minusowy w stronę oczywiście Stanów Zjednoczonych można by było zagrać. Ja uważam, że ten mecz skończy się przynajmniej trzy do zera, przewagą trzech bramek dla Stanów Zjednoczonych. Tak więc te kursy są naprawdę ciekawe i fajne. Przyjrzyjcie się ku temu, może też wpadniecie na jakieś ciekawe pomysły. Tak czy inaczej tutaj te dwie pozycje myślę, że bardzo ciekawe na kupon dnia. No i powoli będziemy kończyć. Jutro będzie trochę dłuższy film i moja mordka się pojawi. No dzisiaj na szybko wbijamy i tak jest opóźnienie, jeżeli chodzi o wrzucenie na serwer tego filmu. Tak więc za to mogę Was przeprosić, że tak późno. Zapraszam Was serdecznie do grup współpracy bezpośredniej. Mamy je z największych, najbardziej popularnych dyscyplin, jak piłka nożna, hokej, koszykówka i tenis. W tenisie cały czas kozaczymy. Nie zmienia się to od dłuższego czasu, tak więc jesteśmy bardzo zadowoleni. Jeśli chodzi o tą grupę ekstraklasową, gdzie jest ona w przedsprzedaży, no to informacje są w poprzednim filmie z serii dziennej. Jeżeli macie ochotę jeszcze dołączyć do ekstraklasy, zapraszam serdecznie na sport predictions kropka p l małpa gmail kropka com. Nie wiem, o której się pojawi ten film na serwerze, no ale prześledźcie sobie naszą ofertę na samą ekstraklasę, jeżeli chodzi o współpracę bezpośrednią. A już teraz dziękuję Wam za uwagę, zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapę w górę, no i do usłyszenia w kolejnym filmie.